Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobna. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona. Tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona. Tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona. Tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona.
Stworzenie nasze w bogini i do niej wrócimy też, jak do oceanu dąży kropel pełen deszcz, kość i róg, kość i róg, co umarło żyje znów. Grono kłos, grono kłos, posiwiały zniknie włos, wszystkie łączące nas więzy uwalniamy teraz już, po nich tylko zostanie szary proch i pyłu kurz, krew i nóż, krew i nóż, to co boli znika już, kielich głos, kielich głos, czysty w sercu zabrzmi głos, krew i nóż, krew i nóż, to co boli znika już, kielich głos, kielich głos, czysty w sercu zabrzmi głos. Matko Naturo, wszechwładna i wszechpotężna, wspaniała i piękna, wspomóż mnie w potrzebie, gdy zło nam zagraża. Dodaj mi mocy, bym czary czynić mogła, by energia i siła ma wzrosły. Obdarz mnie mocą, gdyż ta mi potrzebna, by walka ma ze złem skuteczna była. Niechaj Twe dzieci dobre z pomocą mi przyjdą. Niechaj ziemia, ogień, woda i powietrze zjednoczą się. Niechaj czary me siły nabiorą i potężne się staną. W imię ognia, wody, ziemi i powietrza. Niechaj się stanie tak, jak powiedziałam. Ta oto świeca symbolizuje Oktawię. Ta oto świeca symbolizuje Violettę. Ta oto świeca symbolizuje Marcina. Ta oto świeca symbolizuje Emilię. Ta oto świeca symbolizuje Zofię.
Ta oto świeca symbolizuje Marka. Ta oto świeca symbolizuje Monikę. Ta oto świeca symbolizuje Joannę. Ta oto świeca symbolizuje Annę. Ta oto świeca symbolizuje Agnieszkę. Ta oto świeca symbolizuje Katarzynę. Ta oto świeca symbolizuje Karolinę. Ta oto świeca symbolizuje Hannę. Ta oto świeca symbolizuje Teresę. Ta oto świeca symbolizuje Dariusza. Ta oto świeca symbolizuje Małgosię. Ta oto świeca symbolizuje Joannę. Ta oto świeca symbolizuje Beatę. Ta oto świeca symbolizuje Małgorzatę. Ta oto świeca symbolizuje Bernadettę. Ta oto świeca symbolizuje Macieja. Ta oto świeca symbolizuje Małgorzatę. Ta oto świeca symbolizuje mnie, Joannę. <clears throat> Oczyszczam Was z wszelkiej złej energii. Niechaj wszystko, co złe, wszelkie złe myśli, wszelkie niepowodzenia, pech, smutki, wszelkie uroki i klątwy, złe spojrzenia, wszelkie zmiany, których dokonali źle nastawieni do Was ludzie i istoty, wszelkie złe czary, niechaj zostaną z Oktawii, Violetty, Marcina, Emilii, Zofii, Marka, Moniki, Joanny, Anny, Agnieszki, Katarzyny, Karoliny, Hanny, Teresy, Dariusza, Małgorzaty, Joanny, Beaty, Małgorzaty, Bernadetty, Macieja, Małgorzaty i mnie, Joanny, usunięte, uziemione i zamknięte na wieki. Niechaj Matka Ziemia uwięzi je na wieki bez prawa powrotu. W imię ognia, wody, ziemi i powietrza.
Przez moc żywiołów i ich działanie, to moja wola, niech tak się stanie. Przez moc żywiołów i ich działanie, to moja wola, niech tak się stanie. Przez moc żywiołów i ich działanie, to moja wola, niech tak się stanie. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi, niech także będą błogosławieni. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi, niech także będą błogosławieni. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi, niech także będą błogosławieni. Życie ludzkie jak fala, w morzu swój zatacza bieg, rankiem z niego wypływa, a wieczorem wraca wnet. Kość i róg, kość i róg, ci co znikną wstaną znów. Ziarno plew, ziarno plew, co upadło wzrośnie wnet, wszystkie łączące nas więzy uwalniamy teraz już, po nich tylko zostanie szary proch i pyłu kurz, krew i nóż, krew i nóż, to co boli znika już, kielich kłos, kielich kłos, czysty w sercu zabrzmi głos.
Krąg jest zamknięty, czar szybko się dokona. Tylko dobro tu było. Magia jest spełniona. Krąg jest zamknięty, czar szybko się dokona. Tylko dobro tu było. Magia jest spełniona. Krąg jest zamknięty, czar szybko się dokona. Tylko dobro tu było. Magia jest spełniona. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi, niech także będą błogosławieni. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi, niech także będą błogosławieni. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi, niech także będą błogosławieni.